Witajcie w kolejnym odcinku Lego Newsów, bo musiałem ten odcinek nagrać, bo po prostu mamy sporo nowości yy, od Lego i też widzowie wbiliście, zależy kiedy ten film widzieli, widzicie, ale albo wczoraj, albo przedwczoraj tysiąc subskrypcji na tym kanale, czyli Klockowe Jado, za co bardzo Wam dziękuję. W tym filmie też opowiem Wam trochę o specjałach, jakie z tej okazji szykuję. Ale dobra, dzisiaj z- zaczynamy już od nowości od Lego. E, zaczynając od, widzowie, Polibaga e, z serii Lego Star Wars Sokół Millennium. Jest to najmniejsza wersja Sokoła Millennium, jaką można sobie chyba wymarzyć od Lego. Być może będzie to G W P na Dzień Gwiezdnych Wojen. Nie wiadomo, chociaż ja bym wolał, gdyby zestaw był w sprzedaży. Przejdźmy teraz do Lego Minecraft. A jak Lego Minecraft to nowy film Minecrafta, który niedługo będzie w kinach. No i Lego też z tej okazji wydało kilka zestawów. Tutaj je Wam pokazuję. No za bardzo nie będę się nad nimi rozwodzić, bo szczerze te zestawy nie zachwycają. No wyglądają fatalnie przez te figurki w szczególności. No pomińmy ten temat, ale za to jeżeli chodzi o fajny zestaw z Lego Minecrafta, to tutaj widzowie spójrzcie na papugowe domki. Za dwieście osiemdziesiąt złotych macie kozacki zestaw, moim zdaniem rewelacja, mega ładny zestaw, polecam. Za to Lego City nie zachwyca, bo w marcu najpewniej dostaniemy kolejny zestaw policyjny. Pościg terenówką policyjną około sto sześćdziesiąt złotych. I dlaczego mówię, że nie zachwyca? No ponieważ te wozy policyjne od Lego już wydaje naprawdę coraz gorsze, coraz bardziej udziwnione moim zdaniem, no i to już nie jest to samo Lego City, co było kiedyś, umówmy się. No ale też trudno wymyśleć po raz kolejny fajny i ciekawy zestaw Lego z policji. No sam zestaw sobie, gdyby wóz był ładniejszy, moim zdaniem spoko. No nie wiem, mnie jakoś nie przekonał. Ale teraz totalna bomba, bo powracamy do serii, widzowie, gdzie mamy powiększone figurki Lego. Ja mam tą figurkę, widzowie, powiększoną figurkę Lego. Świetny zestaw, mi się mega podoba. I teraz, widzowie, najpewniej latem bądź wiosną wyjdzie kolejny zestaw z tej podserii tak naprawdę. Powiększona figurka kierowcy wyścigowego. No, może ten pierwszy zestaw te-, z tej serii był lepszy, mnie tutaj, y, w szczególności nie przekonuje kask, który ten kierowca ma na głowie, ale dobra, pomińmy ten temat. F-, dobrze, że jest, moim zdaniem ta podseria ma potencjał, bo mi się mega te figurki podobają, no jednak ta mniej, umówmy się. Około dwieście pięćdziesiąt złotych za ten zestaw wydamy, także Myślę, że spoko zestaw. Francuska kawiarenka. Za trzysta pięćdziesiąt złotych mamy nawet spoko budynek z przodu kawiarni. No, nie krytykuję tego zestawu, ale też nie jestem jego wielkim fanem. No i na końcu wielka bomba, bo widzowie, dostaniemy już w marcu kolejny obraz Vincenta van Gogha, Słoneczniki. osiemset osiemdziesiąt złotych, więc cena jest wysoka niestety. Ale myślę, że obraz fajny. No, ja go nie kupię, ale dla fanów właśnie, e, tych obrazów Lego, no to myślę, że must have, bo wygląda świetnie. I moim zdaniem jest to <laughs> najlepszy zestaw z tych dzisiejszych. No nie jest to najlepszy obraz moim zdaniem, ale jako no obraz mega ładny, no umówmy się, bo te obrazy Lego robi naprawdę prześwietne. Ale to jeszcze nie koniec, bo na lego kropka p l wystartowała promocja, gdzie możecie dorwać taki ładny dosyć, no ale szału oczywiście nie ma, e, polibag kwiatowy za sto sześćdziesiąt pięć złotych wydane. Myślę, że spoko promocja, jak ktoś chce trochę kaski wydać, to może akurat teraz. No będą w lutym lepsze promocje, ale jak ktoś nie chce robić dużego zamówienia, chce takie małe zrobić, to myślę, że fajny gratis do dorwania. Ale oprócz tego widzowie, na lego kropka p l tylko i wyłącznie online można dorwać takie, nie wiem jak to nazwać, pakiety zestawów, że na przykład są po-, podane trzy zestawy, które musisz kupić i wtedy będziesz miał je jakby w piętnastoprocentowym rabacie. E, to jak kogoś interesuje, to polecam zajrzeć na lego kropka p l, com, czy jak zwał, tak zwał. E, no, ale tutaj też taki szybki po prostu punkt. No, zestawy są takie przeciętne. Z takich fajniejszych rzeczy to możecie dorwać pocztówki. E, no, dobra. Ale to jeszcze nie koniec, widzowie, dzisiejszego odcinka, bo teraz przyszła pora Wam podziękować za tysiąc subskrypcji.
W środę udało Wam się wbić tysiąc subskrypcji, za co jestem bardzo dumny, e, zadowolony z tego. Dziękuję Wam bardzo. No i teraz przyszła pora Wam powiedzieć, jakie będą specjale. Pierwszy specjał, który będzie jeszcze w lutym, to Q and A, więc możecie zadawać jeszcze klockowe pytania w komentarzach. Ja cały czas zbieram i gdzieś tak pod koniec lutego sobie zrobimy właśnie takie Q and A. A trochę później, bo pierwszego marca wyjdzie film, moim zdaniem mega mocny, gdzie pokażę Wam mój pokój Lego. Myślę, że to będzie spoko film, myślę, że spoko specjał, także dziękuję Wam bardzo i co? Lecimy po półtora tysiąca. To tyle na dzisiaj, mam nadzieję, że taki odcinek newsowy Wam się podobał. No, nara.